To jest Iman Gadzhi. Na jego głównym kanale ma prawie 6 milionów subskrypcji, a mimo to nadal buduje małe, zniszowane kanały jak Iman Gadzhi Business, na którym ma 62 tysiące subskrypcji, albo Iman Gadzhi Extended dla właścicieli agencji marketingowych, na których ma 80 tysięcy subskrypcji. Tak samo Jordan Welch z prawie 2 milionami subskrybentów robi dokładnie to samo na tym kanale, na którym ma 9 tysięcy subskrypcji. Te małe kanały zarabiają do nich więcej pieniędzy niż ich główne kanały, ponieważ rozumieją oni potęgę posiadania wąskiej, zaangażowanej i bardzo zniszowanej społeczności. Bo prawda jest taka, że nie potrzebujesz ogromnej publiki. Potrzebujesz kwalifikowanej publiki. Kiedy przekazujesz wartość dla jednego typu osoby z jednym specyficznym problemem, twoje komunikaty docierają do nich bardzo konkretnie. Wtedy realnie czują, że rozumiesz ich problemy i znasz rozwiązania tych problemów. A to budzi ogromne zaufanie i domyka sprzedaż całkowicie za ciebie. A nawet pozwoli ci brać dużo więcej pieniędzy za twoją markę osobistą. A teraz ty skomentuj oferta, a wyślę ci plik, w którym dowiesz się, jak skutecznie zbudować ofertę i zacząć na niej zarabiać regularnie 10 tysięcy złotych miesięcznie.